Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Rosa bardzo szybko dostała balans. Tak jak mówiliście, tak się stało, ponieważ Rosa była chyba jednym z najlepszych brawlerów. Myślę, że nadal jest dobrym, e, dobrą postacią w tej grze, ale dostała balans. Już wam mówię jaki. Jego, jej tarcza teraz już nie redukuje o osiemdziesiąt procent obrażenia, tylko o siedemdziesiąt procent. Przedtem trwała jej tarcza przez sześć sekund, teraz są cztery sekundy. No i naprawili bug, buga związanego właśnie z wyświetlaniem jej tarczy. Więc teraz jej super atak jest właśnie tutaj, macie cztery sekundy, siedemdziesiąt procent, więc Rosa dostała balans. Dosyć szybko dostała balans. Nie spodziewałem się, że tak tutaj szybko mogą zrobić balansik. I myślę, sobie zagramy, bo nie wiem, czy ten balans był już wczoraj, bo jeżeli sprawdzicie, ja sobie wczoraj troszeczkę pograłem wieczorem, drugi, trzeci, pierwszy, czwarty, pierwszy, to jest chyba tak z wczorajszego wieczoru, więc troszeczkę sobie pograłem tą Rosą i nadal się grało fajnie. No i dzisiaj też sobie nią zagram, bo uważam, że chyba właśnie starcie, czyli ta mapa, jest chyba bardzo odpowiednia dla Rosy i tak samo Bullem mi się dobrze na tej mapie grało, ale mam w sklepie mega skrzynię za sześćdziesiąt gemów, więc tutaj za darmo odbierzemy tikety. Tworzymy tego megaboxa. Może coś się trafi nowego. Nic nowego się nie trafi, ale mamy do punkty mocy do Rosy, do Colta, do Broka, do Franka, Bulla. Trzy tikety. O, mam tutaj podwajacz żetonów i klejnociki, więc jest ok. Co tutaj mam jeszcze? Do czego mogę punkty mocy? Na razie tutaj nic nie biorę. No dobra. <clears throat> Zobaczymy, jak mi pójdzie na odcinku gra Rosą. Powoli, powoli, jak widzicie, coś tam sobie pykam w tym Brawl Stars. I zaraz do środka szybko schodzę. Ale tutaj naparza, zobaczcie, jak ona naparza to. Dobra. Mam już pięć klejnotów. Myślę, że już jest gitara i mam ulta naładowanego. No, szkoda, że tam nie przyszła bliżej, bo mógłbym tutaj Brock. Pilnuję tutaj, teraz się przykampię w środku. Szósty jestem. Przykampię się w środku. A jak? Trzeba się przykampić, nie? Troszeczkę górę, żebym jeszcze opanował. Mam tarczę. Dobrze, wchodzi tutaj Rosa. Już, oj, Dynamike.
Idę po tego... Kurde! Kurczę, mogłem się bronić, ale tutaj na szybkim speedzie było, ale jestem czwarty, czwarty. No dobrze, pucharki są. <clears throat> No jak widzicie, Rosa nadal rządzi. Zagraj ponownie. Zagramy sobie kolejny, kolejną walkę. I chyba też do środka schodzę, co? Szybciutko do środka. Kurczę, szybko zginąłem ja! Aj, tym paluchem nie udało mi się wykierować. Dobrze, na aut, na aucie jechał, na auto. Dobra, ale zagram ponownie. <clears throat> Niepotrzebnie to zrobiłem. I co by tu zrobić? Idziemy do środka, czy nie? Gdzie tam, tam będzie szła? Dobrze, idę tutaj. Kurczę. Kurczę, zaraz zginę? Nie, ale mam jednego Power Cubesa, okej. <clears throat> Chyba tam bardziej oberwało. Daryl tam jest. Teraz tak, w środku to będzie ryzyko wejść teraz w środek. Chociaż może nie. Zaraz sprawdzimy. No nie, bo teraz jest za tym speedzie. Teraz ten Brock tutaj wejdzie. Dobrze jest. Jeszcze mogłem... Idę po tego przyspieszacza. Jestem piąty, dobra. Gdzie tutaj w środku ktoś jest tutaj. Też się przykampił, ale ja teraz na tym szybkim speedzie. Dobra, tutaj bierzemy. Ok. Jestem trzeci. Mam sześć power cubesów, czyli nie jest tak źle. Coś tam powoli, coś tam powoli idzie. Teraz próbuję tutaj wyczuć mnie, gdzie jestem. Jest nas tylko już trzech. Kurczę, potem pad tutaj. Jak puszczę pada, to mi źle idzie. Muszę uważać. I teraz tutaj. Dobra. Ten Dynamike. Kurczę, nie, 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 nie. Muszę się naładować. Idę sobie po tego speeda.
Jest, jest, wygrana. I chyba tą grę rozegrałem bardzo ładnie, jak myślicie? Jak oceniacie? Ta waleczka ładnie poszła, jesteś numerem jeden. No jak jestem numerem jeden. Nowy szeryf Brawl Stars. Żartuję oczywiście, ale powoli, powoli uczę się grać w to. Czyli nie jest chyba jakoś najgorzej. Nie oceniam gry teraz, bo mam, tak jak mówiłem, świeżo tablet. Skrzyneczki zbieramy? Chyba zbieramy skrzyneczki. Zrobimy sobie jakieś większe otwieranko. No to jest powoli, powoli, tak jak mówiłem. Coś tam sobie pykam w tą grę. Rosa dostała balans, troszeczkę teraz osłabili ją, ale chyba nadal jest dobrą kartą, dobrą postacią. Czekam na wasze komentarze, piszcie w komentarzach, zostawcie subskrypcję, jeżeli jesteście nowi. Czekam na wasze podpowiedzi w ogóle, jak wygracie, jak ja mógłbym grać, którą postać lubicie najbardziej. I ja czytam wasze komentarze i tam staram się przypinać serduszka. No to na razie, trzymajcie się, hej!